No nie mając za bardzo kasy ani doświadczenia, po prostu wróciłem do Bielska z Krakowa i bazując na tych niewielkich oszczędnościach, które miałem, założyłem firmę i tak to się rozrosło później. Bo to nie jest tak, że do tego samego celu wiedzie tylko jedna droga. Wiedzie 100 ścieżek. Jedna ma 10 km, jedna 15, jedna 20, jedna wiedzie, wiesz, przez bagna, morza, oceany i w ogóle od tyłu dochodzisz do tej góry, a jedna jest totalnie prosta. Przez pierwsze pół roku to troszeczkę błądziłem i szukałem, a gdzie można materiał kupić, a jaki produkt można wyprodukować, a jak go uszyć. Trochę się borykałem z tą produkcją, z tym szyciem. Powiedzmy, że po pół roku się pojawiły printy i tak naprawdę te full printy. Od tego momentu się to wszystko zaczęło. Musisz ruszyć tyłek. To nie jest tak, że pierwsza firma, którą założysz, tak samo ona się musi udać. To może być druga, trzecia, czwarta. Idź do pracy. Popracuj 2 lata w jakimś startupie, gdzie podpatrzysz wszystko, co ci ludzie robią, potem skopiuj to, albo zrób to lepiej, zrób to w innym kraju, zrób to troszeczkę na innej platformie. Technologia daje dzisiaj niesłychane możliwości, bo każdą jedną niszę, w ramach tej niszy można znaleźć jeszcze głębszą niszę, albo można coś tutaj lekko zmienić i coś odnaleźć nowego, bo się ta konkretna branża, w której pracowałeś, się zmieniła. Jest niesłychanie duża ilość opcji. Zresztą dlatego też mówi się, że w Stanach najlepszy founder startupu to jest trzydziestokilkulatek, który przepracował 10 lat w jednym z amerykańskich gigantów, bo on właśnie nie dość, że się wszystkiego nauczył, jeżeli chodzi o całą tę kulturę pracy i organizacji, to na pewno znalazł taki obszar, który będzie w stanie później rozwijać samodzielnie i który będzie w stanie zmonetyzować. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale ten myta, z której robimy elewację, trochę jest rozkopane, bo ten budynek to ja go kupiłem 3 lata temu i po prostu go remontujemy od tego czasu. Nie, to jest taka, tak, bo to jest taka 100-metrowa hala.
Czyli to jest wszystko wasze, tak?
Tutaj wcześniej były jakieś produkcje maszyn, różne takie dziwne tematy. Wcześniej wynajmowałem, ale w pewnym momencie zdecydowałem się, że sobie kupimy.
There you are, stunner, unlike any other.
Ja marzyłem, kurwa.
Never been a runner.
Czy bez wątpienia moją ambicją jest to, żeby krzewić humanistykę. Ja kiedyś chciałem zostać na uniwersytecie, chciałem być doktorem, profesorem, ale uznałem, że to nie jest dobry pomysł w tym konkretnym kraju, w tym konkretnym miejscu, więc kiedy rozpoczynałem prowadzenie tej działalności gospodarczej, no to cel był jasny, czyli założyć własny uniwersytet, własną sieć szkół. Na ten moment ten pomysł w ogóle się nie zmienił, wręcz wyewoluował. Chciałbym założyć sieć szkół na poziomie takim podstawowym, średnim, rozsiany przede wszystkim po Azji Południowo-Wschodniej, I też chciałbym takie znaleźć miejsce na założenie uniwersytetu, który będzie w stanie skupiać rozmaite gałęzi humanistyki i który faktycznie będzie takim miejscem swobodnej refleksji.
Won't you stay?
Czym innym jest delegować proste obowiązki, a czymś innym jest tworzyć organizację, kiedy masz osoby pełniące obowiązki kierowników, brygadzistów, dyrektorów, nad którymi ty w ogóle nie sprawujesz pieczy, ale są jakieś procesy, w ramach których oni się odnajdują i sobie te prace organizują. I że jeżeli jeszcze ten rozwój firmy jest dynamiczny, no to musisz poszukiwać tego, musisz konstruować na bieżąco ten średni szczebel, zatrudniać osoby na wszystkich szczeblach równolegle, jakoś to wpinać w organizację, żeby to się wszystko nie rozpadło. I to jest naprawdę duże wyzwanie. To jest tak, że wiesz, jak się zatrzymasz, za tobą się, nie wiem, jakby się ogień palił, nie? Który cię spali, jeżeli staniesz i problemy, i dasz się pochłonąć problemom, nie? Musisz czasem przejść do przodu pomimo tych wszystkich przeciwności, a przeciwności jest przecież mega dużo. Jeżeli jesteś sam, to one mogą mieć różny charakter. Finansowe, prawne, organizacyjne, nie? Cały czas coś się może wywrócić. Ale jeżeli masz to przekonanie wewnętrzne, że ci się uda, a ja od zawsze je miałem, no to w końcu te rzeczy zaczynają działać i wiesz, że zrobiłeś to sam. I to jest najlepsze uczucie.